Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Dziękujemy. Dziękujemy Panu Bogu za wspaniały czas. 10. jubileuszowa pielgrzymka ze świętym Michałem Archaniołem na Jasną Górę dobiegła końca. 10., a więc otrzymaliśmy 10 razy więcej łask niż podczas poprzednich pielgrzymek. Ogrom modlitwy i tak wiele darów z nieba. Każdy wyjechał umocniony, oświecony Bożym światłem, pocieszony w sercu. Spotkaliśmy starych przyjaciół i poznaliśmy nowych. To święty Michał nas zaprosił, poprowadził do Matki Bożej. Dziękujemy tym, którzy tą pielgrzymkę tworzyli, wszystkim organizatorom grup, którzy przywieźli kilkadziesiąt, a nawet kilkaset osób. Dziękujemy scholi muzycznej, która pięknie prowadziła nas w śpiewie. Akatyst do świętego Michała Archanioła na jego cześć był szczególnym punktem naszej pielgrzymki. Tyle razy wybrzmiało słowo witaj. Dzięki chórowi z Andrychowa wyraziliśmy swoją wdzięczność naszemu patronowi. Pielgrzymka to także ogromna dawka słowa. Dyskusja panelowa, w czasie której dowiedzieliśmy się, czym są przesądy i zabobony, dlaczego należy ich unikać, jak sobie z nimi radzić. Psychoterapeuta, teolog i egzorcysta odpowiedzieli zaledwie na kilka waszych pytań. Zabrakło czasu, ale resztę odpowiedzi stopniowo na łamach czasopisma Któż jak Bóg i na naszym kanale. Homilia księdza Krzysztofa Poświaty o walce duchowej i konferencja księdza Andrzeja Żarkowskiego o objawieniach na Gargano i objawieniach w Biblii. I wreszcie msza święta, najważniejszy punkt naszej pielgrzymki przed cudownym obrazem Matki Najświętszej. A ponadto, jak pamiętamy, adoracja na wałach jasnogórskich z mocnym działaniem Ducha Świętego, apel z figurą, złożenie przyrzeczeń przez kandydatów do rycerstwa świętego Michała Archanioła. Setki osób przyjmowało szkaplerz. A zatem wyjeżdżamy ubogaceni na duszy i ciele. Dziękujemy każdemu z Was za to, że dołożyliście swoją cegiełkę do tej wielkiej Bożej budowli, za każdą modlitwę, westchnienie, za każdy gest życzliwości i pomocy. Prosimy o podpowiedzi, uwagi, sugestie na kolejną, 11. pielgrzymkę 4 lipca 2026 roku. Jeśli ktoś pragnie podzielić się z nami świadectwem, przysłać jakieś informacje zwrotne, podpowiedzieć coś na przyszłość, bardzo będziemy wdzięczni. Ale pielgrzymka nie dobiegła końca. Wędrujemy dalej. Święty Michał pielgrzymuje z nami do domu Ojca. Tam go zobaczymy i będziemy mieli wraz z nim wielki udział w szczęściu nieba. Będziemy zanurzeni w życie Ojca, Syna i Ducha Świętego. I zawołamy wtedy razem w kilku, ale nawet kilkunastu językach. Któż jak Bóg? Qui come Dio, quis ut Deus, who is like God? Zostańcie z nami. Niech was błogosławi i prowadzi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.